Na dzisiejszym wernisażu pojawiła się pani Nina Terentiew. Skąd panie się znają? Bo to taka nieodkryta przyjaźń. Pięknie się wypowiedziała na pani temat, mamy to nagrane, pokażemy, ale jak mogła pani tak poniekąd zdradzić, skąd ta przyjaźń?
My się z Niną spotkałyśmy kupę lat temu przy okazji jakiegoś eventu, mojego pokazu, takiego dość zamkniętego. Ja wtedy ubierałam pierwszą damę, oczywiście obok Teresy Rosati, panią Jolantę Kwaśniewską. No i przy okazji jakiejś tam sytuacji Jola zaprosiła Ninę i tak się polubiłyśmy. Myślę, że ja mieszkam przez czas jakiś w Warszawie, ta nasza przyjaźń się bardzo intensywnie rozwijała, ale tak jak mówię, ja zawsze mówiłam nie i jakby byłam daleka od tego, żeby w jakikolwiek sposób ją eksponować, wykorzystywać, cokolwiek narzucać.
Hmm?
No, myślę, że od tego są przyjaciele, żeby nie wchodzili za bardzo w tą przestrzeń ze swoimi problemami, zachciankami i marzeniami, ale na pewno możemy na siebie liczyć i to jest taka przyjaźń bardzo bliska. My możemy ze sobą rok nie rozmawiać, nie widzieć się, a jak się widzimy, to mamy w stosunku do siebie ogromne pokłady uczuć takich siostrzanych, bym powiedziała.
A czy ta przyjaźń przeszła próbę, tak jak pani podjęła współpracę w TVP, a nie w Polsacie? Czy to nie był temat do rozmów między paniami?
To ja nie podjęłam pracy w TVP, ale są tutaj dziewczyny ze mną z Cool Company. Ja podjęłam współpracę z Cool Company.
Hmm?
Cool Company sprzedało projekt do TVP, a my z Niną, nas nie jest w stanie kompletnie nic skłócić. Ona bardzo dużo o mnie wie, ja wiem bardzo dużo o niej, ona szanuje moje wybory. Na tym polega przyjaźń. Myślę, że ta moja przygoda z telewizją, oczywiście producentki, reżyserka, którą tutaj wywołałam do tablicy, Ewa Kraśko, nie chcą mnie puścić, zapowiadają, że chcą robić różne inne rzeczy ze mną. Cała ekipa mnie na planie polubiła, bardzo się cieszę, ale to było duże wyzwanie, nie sądziłam, że będzie aż tak pracochłonne i będzie wymagało tak dużo czasu, a przede wszystkim moich powrotów do hotelu. Ja nie mieszkam w Warszawie, a to zawsze utrudnia. Nie mam możliwości tego papierka lakmusowego w postaci kotów, rodziny, tylko rzeczywiście to jest taka praca ciągiem. Nie, Nina jest osobą, która... My żeśmy przeszły różne koleje losu i ona przecież kiedyś była w tej telewizji publicznej i jak przestała być, też się dalej przyjaźniłyśmy, a to dopiero bywają próby przyjaźni, jak człowiek traci stołek, a potem znowu zyskała. Jest dzisiaj, no myślę, zawsze była, jest i będzie chyba taką nie do pobicia ikoną telewizji, ale dla mnie ona jest przede wszystkim rewelacyjnym człowiekiem. Nigdy w życiu nie miałyśmy żadnej między sobą sprzeczki. My nigdy się na siebie nie pogniewałyśmy, nigdy nie miałyśmy cichych dni, chyba że z braku czasu.
O.
To tak, to oczywiście, ale zawsze każda reagowała na telefon drugiej. I myślę, że to jest ładne, że ponad 20-letnia przyjaźń została w taki sposób tutaj dopiero odkryta.